Hejka, dzisiaj sprawdzimy, co sądzą ludzie o jeżach. Zapraszamy. Co myślisz o jeżach?
Nie, nie, nie. O jeże? O jeżach?
No. No.
O jeżach, tak?
Aha.
Ej. <chuckles> Co mogę sądzić o zwierzęciach, które mają po prostu kolce i je czasem używają? Nie wiem, może dlatego, że są i są trochę cute, tak mi się wydaje.
Mhm. <laughs>
A ty co, co o nich uważasz? Dlaczego zadajesz takie pytanie? Jeny.
To jest jeżyk. <laughs> Dlatego jest pytanie.
Ale cute, no. Jest cute, jest cute. Faktycznie. <laughs>
A mam takie do ciebie pytanie, co sądzisz o jeżach? Jako zwierzakach?
Kocham jeże.
Nie masz?
Jestem na takiej grupie, jestem na takiej grupie na Facebooku i jeże, nie, kocham jeże?
Aha.
Tak.
Mhm.
E, Jeże są bardzo fajne. E, Jeże są przede wszystkim e, kolczaste, mają miłe dzióbki, mają słodkie łapki i nie wiedziałam, że mają słodkie ogonki do niedawna.
<laughs> Bo właśnie chciałam ci przedstawić moją jeżynkę.
Masz jeża, masz jeża, masz jeża, ojejku.
<laughs> To jest Zami. Cześć!
Ojej, cześć! Ale mam mądrą buzię.
<laughs> Tak, ma ogonek, nawet chciałam ci pokazać, ale pewnie już widziałaś na grupkach, ale o.
Pokaż, pokaż.
Gdzieś ma, o. <laughs>
Ojejku.
Mam do ciebie takie szybkie pytanie.
No.
Miałeś kiedyś styczność z jeżem?
No, miałem.
Co sądzisz o tych zwierzakach?
Powiem ci sytuację, yy, powiem ci sytuację, nie wiem, sprzed tygodnia. Byłem ze psem i siostrą w parku i chciałem sobie usiąść na ławkę, a tam obok jeż był i on za mną szedł.
Aha. O ja!
Tą głowę, głowę do góry, tą głowę do góry wziął.
Ale to było w dzień?
I on szedł za mną. Nie, w nocy, raczej no wieczór, tak dziewiętnasta.
No. No, patrz, chciałam ci przedstawić kogoś. Tadam! To jest Zami.
A on cię nie koli?
<laughs> Wiesz co, to zależy. Teraz nie, teraz jest nawet całkiem przyjemna, ale jak się wystraszy czegoś się na, najeży te kolce, to może ukuć, a tak to nie. <laughs> Podoba ci się?
Ale, no.
<laughs>
Ale jeże nie są złe ogólnie.
Nie, nie. Ogólnie jeżeli widzisz gdzieś na przykład pod blokiem albo gdzieś jak mieszkasz jeżyki, to możesz dać im na przykład miseczkę z wodą albo jakąś karmę dla kota.
Jaki słodki.
<laughs> To jest Zami. Się chowa.
Słodki.
<laughs> Miałaś kiedyś stycz- styczność z jeżem, czy nie za bardzo?
Pod autami.
Nie wiem, gdzie to mogę. Żeby mi nie spadło.
Masz cicho. Uuu, jaki jeżyk.
<laughs> To jest Zami, <laughs> dziewczynka.
Tak.
Ej, one tak śmiesznie jak się kąpie w zlewie, to one tak śmiesznie leżą na plecach.
Nie robimy tak! Nie! <laughs> To jest paraliż jeżyka. Takie, tak ogólnie kąpiemy jeżyki, ale nie w ten sposób, bo no one po prostu zostają w paraliżu, jak tak są na pleckach.
Dlaczego?
Tak nie kąpiemy jeżyka.
Jak się kąpie jeżyki?
Nalewa się troszeczkę wody, tak żeby miał w stópkach i no chodzi sobie po tej wodzie i tak oblewamy. Ale tylko nie główkę.
A. Kur... to nie dla mnie robota.
<laughs> Dużo roboty z jeżem.
A, jaki piękny.
<laughs> To jest Zami. Co myślisz o jeżach?
Piękny jest.
<laughs> To dziewczynka.
Mój pies się zawsze z nimi g- kłóci.
No, <laughs> to nie, to niedobrze. Znaczy, dobrze jest, dopóki nic, nikomu się nic nie stanie, ani pieskowi, ani jeżowi.
No. Tak.
Ale masz świecidełka.
Hej.
Hej, <gasps> ty masz tam kotka?
Tak.
Patrz, co ci pokażę. Tadam. <laughs>
Ja dzisiaj jeżyka spotkałam.
Tak? Na podwórku?
Tak, jed- tak.
<laughs>
E, chcieliśmy go jakby przesunąć, ale nie chcieliśmy go jakby tak tykać. I jedna dziewczyna powiedziała, żebyśmy go zostawiły, jeżeli chce zdechnąć, no to niech sobie zdycha.
Jeny! Co myślisz o jeżach?
Jakie są fajne.
Patrz, pokażę ci moją jeżynkę. Tadam.
Oh my god! Ale słodka albo słodki.
<laughs> Słodka, to jest dziewczynka Zami się nazywa. Jakoś tam spacja się nie przewija. Jakoś tylko do dołu leci.
Co to za jeż? W czapce siedzi.
To nie jest czapka, to jest szalik.
A jak?
<laughs>
Jaki fajny jest.
Hej! <laughs> Jak ci się podoba?
Fajny.
Co myślisz o jeżach? Miałeś styczność?
Nie.
Nie.
Znaczy miałem, ale potem miałem rękę w bandażu.
A. O. <laughs> Dobra, lecę dalej. Pa! Kojarzę cię z TikToka. <laughs>
Po co ci jeż? Ej, to prawdziwy?
Prawdziwy, pigmejski. Patrz, chodź Zamulka, się pokażę. <laughs> Tadam!
Jaki słodziak! Boże, widzowie, ja chcę jeża! Kupcie mi jeża!
Patrz, czekaj. Dam mu robaka. Zobaczysz, jak słodko mlaszcze. Patrz. Masz, jedz.
Hejo.
Boże święty!
Miałeś styczność z jeżami?
Jaki piękny.
<laughs>
Ale śliczny.
Co myślisz o jeżach?
No, że są, są spoko, fajne są, fajne.
<laughs> Pewnie miałeś większość styczności z podwórkowymi, co?
No tak.
Czy to, czy to jeżyk?
Hello. Uj, nie złość się. Pokaż się.
Ale, ale słodziak! Śliczny! O, może zazdroszczam.
To jest dziewczynka, Zami.
Uroczo. No.
<laughs> Miałyście kontakt z jeżami, czy tak nie za bardzo?
Oprócz tego, że widziałam w trawie czy gdzieś, to nie.
<laughs>
W ogóle nie widziałam nigdy tak na żywo jeży.
A. To ogólnie to nie jest taki z trawy. <laughs> To jest hodowlany jeżyk.
Co to za zwierzę?
To jest jeż pigmejski. <laughs> Nie chowaj się. Fajny?
No.
Ale Jezu!
<laughs> Jeżyk. Jeżynka.
A Jeżynka?
<laughs> Zami.
Masiak taki słodziak.
Siema, sprzedam za loda ekipy.
O, to ja kupuję.
Co to, co to jest, jeż?
No.
Skąd masz jeża?
<laughs> Z hodowli.
Wymienię się.
Z hodowli.
Wymienię się.
Nie, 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 w życiu.
Zjem go, na patelnię go wezmę.
W życiu. <laughs> Nie oddam.
Ja jem koty. Ja jem koty na patelni.
A, aha.
A jeży, jeża jeszcze nie jadłem.
No widzisz? <laughs> Musisz spróbować.
A skąd jesteś?
Z Warmińsko-Mazurskiego.
To przyjadę po niego.
Tak?
Jutro będę. No, zjem go.
Jasne. Dobra, widzieliście reakcję ludzi, a jestem ciekawa waszych opinii. Co wy sądzicie o jeżach? Napiszcie koniecznie w komentarzu. A jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie dać łapkę w górę, sub i dzwoneczek. Pa!